Czy zastanawialiście się kiedyś, czy można kierować jednocześnie pojazdem i naszą postacią jednocześnie? Dzisiaj wam przedstawię pewnego buga, który pozwala na taką umiejętność. Pokażę, jak go zrobić i powiem o nim fakty i ciekawostki. Bez dłuższego wstępu zapraszam do oglądania. Przed zrobieniem tego buga musicie sobie pobrać Unity Trainer. On pozwoli nam na jetpacka, który nam będzie potrzebny w tym bugu. Następnie musicie sobie wziąć jakiś pojazd i usunąć z niego drzwi od strony kierowcy. Kiedy to zrobicie, włączacie jetpacka i wsiadacie do auta. I musicie mieć przy tym misję, kiedy bombę mamy w aucie i musimy jechać z zespołem. Musicie wtedy podjechać pod cel i wysiąść z pojazdu i wsiąść do niego, kiedy misja się tak jakby rozpocznie. Kiedy taki efekt nam się uzyska, to znaczy, że nam się udało. Możemy też to zobaczyć za pomocą lecenia w górę. Wtedy zobaczymy, jak auto poleci w górę, to wtedy zadziałało. Działa to. I teraz nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu trzymać cały czas latanie do góry. Wtedy będzie się działo takie coś, że auto nam nie zniknie, a my jednocześnie będziemy mogli sobie spokojnie tą misję tak jakby wygrać. Musimy też ustawić się w jakiejś pozycji, takiej jakiejś, żeby to auto nie było na przodzie. Tak jakoś do góry nogami albo bokiem, jakoś tak. Ten, kto zna inny sposób, to niech mi napisze. Ja taki sposób odkryłem i jest w sumie przyjemny czasami. Kiedy nam się to udało, w końcu możemy sobie polecieć w ziemię. I teraz, kiedy nam się to uda, to tak naprawdę wysiadamy z pojazdu i w sumie musimy zabić po prostu któregoś z członka, żeby misja była przegrana. Kiedy nam się to uda zrobić, misja jest niezaliczona, a my mamy auto do dyspozycji. I zobaczcie teraz sobie, możemy nim jeździć jednocześnie pojazdem i naszą postacią jednocześnie. Jak widzicie, taka sztuczka działa.
I teraz mogę w sumie przedstawić ogólnie sterowanie tym pojazdem. AD oraz strzałka w lewo i w prawo służy do skręcania. W jest tak naprawdę jako dziewiątka, a S jest jako szóstka. Shift to jest strzałka w górę albo W, natomiast spacja jest jako S albo strzałka w dół. C to jest klakson. Hamowanie jest, nie wiem jak się tak naprawdę hamuje, ale może napiszę w opisie jak się hamuje. Kiedy rozjedziemy sobie jakiegoś policjanta, to policja jakby nigdy nic nas goni po prostu. Nie ma co się czepiać. Po prostu wie o tym, że my sterujemy takim autem. Dodam też taką ciekawostkę małą, że kiedy rzucimy granata odpalanego na przycisk, to kiedy go nie będziemy wysadzać, to możemy mieć taki fajny efekt. Taki, że niby kierujemy tym pojazdem za pomocą tego pilota. Taki fajny efekt można uzyskać. Kiedy wpiszemy kod na pływanie pojazdami, to samochód jakby nigdy nic będzie sobie pływał po wodzie. Kiedy wjedziemy autem do spraya takim, to niestety, ale nie działa po prostu. Więc jak nam się uszkodzi, to musimy jeździć już takim pojazdem. Niestety. I teraz podam taką bardzo dziwną rzecz. Kiedy nasz pojazd się zapali, to po prostu musimy się pomodlić, bo nasza postać po wybuchu dostaje zawału i umiera. Najdziwniejsze jest jednak to, że jak wjedziemy takim autem do wody, to nasza postać traci zdrowie, niby że jest na brzegu, to i tak traci zdrowie i może nawet utonąć, chociaż pomimo tego, że jest na brzegu, po prostu. Ale wiecie, co jest najdziwniejsze? Najdziwniejsze jest to, że kiedy go wsadzimy do garażu, nasza postać zniknie za świata. I mówię całkowicie poważnie. Naszej postaci nie ma, zniknęła po prostu. I teraz została nam sama kamera. Jak taką kamerą się poruszać? Bo nie można niestety chodzić. Jedyne co pozostaje, to włączenie trybu jetpacka. I teraz sobie możemy latać dowolnie z widoku pierwszej osoby. Taki fajny efekt uzyskaliśmy dzięki temu bugu. I tutaj mogę dodać więcej ciekawostek teraz na ten temat. Kiedy nasza postać wyleci poza mapę, to tak naprawdę nie widać żadnej różnicy.
Możemy tak samo wlecieć sobie do zapisu na przykład i możemy sobie zapisać grę, ale niestety tak naprawdę to nie będzie działać, bo kiedy włączymy grę z powrotem, to tak naprawdę wszystko się naprawi. Nie będę wam tego pokazywał, bo nie chcę tracić czasu, ale tak jest naprawdę. Kiedy wpiszemy sobie kod na policję, to policja będzie strzelała gdzieś zupełnie w jakiś dziwny kierunek. I nie będzie się patrzyła w ogóle na nas, tylko gdzieś tak w bok. Tak jakby nasza postać była gdzieś w tamtym miejscu. Czy nasza postać właśnie jest gdzieś het daleko poza mapą, tam a strasznie daleko? I policja tam w tamtą stronę strzela, bo tam jesteśmy właśnie. Nasza postać? Możliwe. Muszę tutaj też dodać ciekawostkę, że kiedy możemy też wlecieć sobie do budynku i kiedy wejdziemy do tej misji, gdzie musimy się ścigać z postacią, to wtedy można coś bardzo ciekawego zobaczyć. Auto jest, ale nie ma tam naszej postaci. Kierujemy autem widmo, które nie ma żadnej postaci. I nie możemy nawet wysiąść z tego auta, nic nie możemy zrobić nawet. Po prostu nic nie możemy zrobić. Nawet po przegranej misji nic tak naprawdę się nie dzieje. Ale kiedy w ogóle policja nas zaaresztuje, to bardzo coś dziwnego się dzieje. Po prostu policja podchodzi i kamera w ogóle gdzieś zupełnie w innym miejscu jest. Bardzo dziwne. I już wszystko wróciło do normy. Ale dobra, teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka. Powiem, jakie pojazdy można w taki sposób zrobić. Ten trik działa na wszystkie samochody, tylko wystarczy usunąć z nich drzwi. Niestety na helikoptery taka sztuczka nie działa, dlatego że nie można podlecieć do tej misji. Po prostu za dużo śmigła i też drzwiczek nie da się zniszczyć, więc to też utrudnia sprawę, więc po prostu w helikopterze nie da się tego zrobić. W motorach jest strasznie ciężko to zrobić, ale jest taki sposób możliwy. Ale to jest strasznie ciężko, trzeba idealnie najechać postacią na celownik, żeby idealnie wsiadła postać na motor, bo mi się nawet tego nie udało zrobić w motorze. Więc niestety nie mogę wam zaprezentować, ale to raczej jest możliwe, tylko bardzo ciężko to zrobić. Dodam nawet, że nawet w czołgu da się to zrobić. Tylko szkoda, że nie da się z niego strzelać. Wielka szkoda. Ale też można sobie pojeździć. Dodam też nawet, że taki bug da się zrobić RC Banditem. Wystarczy tylko podjechać pod cel i wsiąść po prostu do niego. Z poprzedniego odcinka znacie już ten trik, jak wsiąść do RC Bandita w GTA Vice City. Link w opisie albo w karcie.
I wtedy w sumie tym RC Banditem kieruje się dokładnie tak samo jak w GTA 3. Tylko trochę inaczej to jest, bo kiedy strzelamy, autko się nie wysadza. Tutaj dodam taką małą ciekawostkę, że do takiego auta da się wsiąść. Ale niestety, kiedy już z niego wysiądziemy, nasza magia znika. Już nie można sobie kierować tym magicznym pojazdem. Szkoda. Muszę też dodać coś takiego, że auto może nas przejechać. Nasze własne auto zaczarowane może nas po prostu przejechać. To jest strasznie takie komiczne, bo nasze auto, własne auto nas przejedzie. Może przejechać. Swoją drogą tak bardzo ciekawe zjawisko. Kiedy do takiego auta wsiadłem, to nawet nie mogłem nim kierować i siedziałem na miejscu pasażera. Po prostu bardzo dziwne, mogłem jedynie tylko trąbić. I tak naprawdę klikałem wszystko na klawiaturze i nic nie działało. Nic mi nie chciało chodzić. Bardzo dziwne. Naprawdę dziwne. I w ogóle wsiadałem jakoś dziwnie potem, że jakoś wsiadłem od drugiej strony, to przerzuciło mnie na drugie miejsce, a nagle jestem na pierwszym miejscu. To jest bardzo dziwne zjawisko. I nie wiem, czy sytuacja niejednokrotna. Może się powtarza więcej razy, ale ja nie wiem. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że filmik się spodobał i dobijecie 10 łapek w górę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii GTA Vice City Discovery. Cześć i siema!